Alleluja, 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 witamy was.
Z całego kraju do stóp Matki Bożej Częstochowskiej na Jasnej Górze podążają tłumy pielgrzymów. Każdy pątnik udaje się z osobistą intencją dziękczynną czy błagalną, z wiarą, że jego prośby zostaną wysłuchane. W tym roku ruch pielgrzymkowy ożył po dwóch trudnych latach pandemii. Pięćdziesięciu pielgrzymów z diecezji toruńskiej zawitało do Grzegorzewa w powiecie kolskim. Tam znaleźli nocleg oraz pożywienie i przede wszystkim mogli nabrać sił przed kolejnymi kilometrami pieszej wędrówki do Częstochowy.
Jesteśmy grupą zieloną ziemi chełmińskiej z diecezji toruńskiej. Wyruszamy po raz kolejny na szlak pielgrzymkowy, aby oddać pokłon naszej Matce na Jasnej Górze. No, nasza grupa liczy około w tym roku czterdziestu osób po dwóch latach tak naprawdę przerwy spowodowanej no, pandemią, którą każdy, wszyscy przeżywaliśmy. No, każdy z pielgrzymów niesie intencje ze swojej rodziny, o, o, o rozeznawanie też powołań w rodzinach, w domach, o zdrowie. Każdy niesie ten bagaż ofiar i właśnie przez ten trud pielgrzymowania w deszczu, w upale, w chłodzie, też w trudnych warunkach, często nocowania, chcemy to wszystko Matce Najświętszej na Jasnej Górze ofiarować, aby ona te intencje przedstawiała swojemu Synowi, Jezusowi Chrystusowi.
Grupa Zielona z Wąbrzeźna i Jabłonowa Pomorskiego dotrze do Częstochowy w piątek dwunastego sierpnia.